Siemaneczko, nagrywamy drugi odcinek z Metina. Jak widać, mamy już piąty level, bo no chwilkę na expiłem te pięć procent i mieliśmy. I miałem. No, Krystian, przywitaj się.
Tak, dzień dobry ziomeczki, z tej strony Krystian, <laughs> jak zawsze.
Dwa. Dobra, już za dużo tego.
No, no tak, dobrze.
<laughs> Dwa.
To co, śpimy nadal?
No expimy, expimy, znaczy ty mnie expisz.
No tak, chodź na te niedźwiadki, może tam.
No okej.
Może nie tego.
Ciach, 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 ciach. Dawaj.
Easy.
Jak już widać, sporo, sporo levela mi wpada.
Zbieraj hajs.
Zaraz szósty level.
No u mnie nie widać, ile mi wpada. Sprawdzimy, czy mam jakiś bon. Nie.
Dobra, chodź. Dawaj. E, zaraz szósty level. E, jeszcze trzy minutki. Znaczy trzy. Tak. E, trzy.
O nie, tam nie idziemy, bo tam jest Bera.
O.
Zabije nas. Chodź tu bardziej do przodu trochę, tu na te tygryski, ale najpierw zabijemy to. O, ale mnie lagło, ale miałem ścinkę.
No też, też, też. Czekaj chwilkę.
Dobra.
No jestem.
Dobra, idziemy?
No idziemy.
Chodźmy tutaj na tego spota, który sobie odpalę.
I po tym, po tym odcinku będziemy nagrywać Shakesa.
Tak.
Eee, tutaj no weź to. O kurna! Dwa, weź mi kółko, weź mi kółko! Nie, jest dobra.
Dobra, ale nie wal ich tak za bardzo.
Ja.
Ty masz zbroję plus... Ty zbieraj hajs. Ty jesteś od zbierania.
A po co mi, po, po, po co mi jest hajs?
No bo kupimy coś i nie będziemy mieli wcale.
No nie, to ja później doładuję i dam tobie dwa i mi.
Ach, no to dobra.
A ile to za pięć złotych coś takiego, czy za sześć?
Yy, doładowywujesz za, za siedem, yy, to kosztuje chyba piętnaście i ci yy, trzydzieści doładowywujesz bodajże.
No.
A,
I dwadzieścia pięć kosztuje.
tak, tak, no tak.
No to spoko.
I pięć ci zostaje piąteczka.
Eee, trzecia minuta, a ja już zaraz będę miał siódmy level.
Już trzecia minuta?
Eee, no.
No szybko ten czas leci.
No szybko, szybko. Jak wykupimy sobie pakiet, wykupię sobie pakiet, to będą odcinki dwudziesto-piętnastominutowe, co nie?
No.
Tak, żeby się wyrobić z tym wszystkim.
No. Będzie mniej tych odcinków, ale będą dłuższe.
Tak, no tak, bo na razie są kró- krótsze, no krótsze odcinki, ale dużo, tak?
Mhm. Tak. O, dedam.
Nie! Dawaj!
Dobra, nie dedam.
Dobra, no zaraz, siódmy level. Ja sobie po tych, po, po odcinku zrobię sobie wszystkie bony na, trening, na trening i no i będzie picuś glancuś. No picuś glancuś będzie.
Tak. Może pójdziemy na te bezduszne, bo na nich dużo expa idzie.
Nie wiem, nie wiem. Ja już sobie walnę tutaj w tu, zaraz siódmy level, czwarta minuta już, wow, trochę szybko to leci.
No, naprawdę.
No ale po tym odcinku będzie Shakes i to będzie jakoś wstawiane. Metin będzie... Zobaczymy, zobaczymy. Pierwszy będzie z Hero Zero odcinek.
Tak. Tak. Z Hero Zero na pewno będą codziennie.
Y, tak, y, i nie, może będę, może będę sam, może będę z, z, z tym panem, co teraz nagrywam i może z tamtym panem, co nagrywaliśmy Hero Zero.
Tak.
Y, ja tutaj nie biję, bo za pewnie dednę.
<laughs> No tak. Rata bezduszna, nie.
Okej, siódmy level mamy, fajnie.
No bo dedła bezduszna. Czekaj, ciekawe ile na takiej samej bezdusznej idzie, gdzie one są.
Yy, pięćdziesiąt pięć, kurna, pięć minut mamy jeszcze. O, mamy, mam, o, a mam analizę biologa.
Dobra. Tak?
To będzie teraz na T T? Kwiaty kaki?
Yy, nie, na kwiatyka. O, uciekamy!
O,
Uciekamy! O. Zaatakowałem tą Ejung. Nie tą, co trzeba.
to bardzo źle.
No, niestety. A, jednak ekspimy na tych niedźwiedziach. O, shit, no nie. To był jednak zły pomysł atakować ją.
Dobra, dawaj.
No nie, jeszcze przeklęty niedźwiedź mnie zaczął atakować.
No kurna, co ty?
<laughs> Nie lubią mnie coś te mopki. Zaraz odpuści.
Poczekaj chwilkę.
O dobra, na ciebie leci, uciekaj. Nie, myślałem, że na ciebie pójdzie.
E, dobra, jestem.
Dobra, ja tu biorę spota. Tutaj to mogę brać na lajcie takie spoty.
To bierz, mamy jeszcze cztery minuty. Pa, biorę ich. Na pyrkę.
O, już Sejmitar dropnął.
O, sermitar?
Sejmitar na dziesiąty poziom, ten miecz. Będę musiał sobie go... Ja to będę chyba bardziej na piętnasty chyba niż na dziesiąty.
Dobra, głodne, głodne brązowe bierzesz?
Tak. To są słabe.
Ej ty! Ej, co ty? Weź się, weź się!
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Nie wiem, na mnie poleciały.
Nie lecą za tobą, chodź do mnie.
Eee.
Co ty gadasz?
O nie! Dobra, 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 dobra.
Ja się zagapiłem i nie pociłem się.
Kurde, poczekaj chwilę.
Dobra.
Jestem. Zaraz ósmy level. Mamy jeszcze trzy minuty, a więc lajcik. Ja się napiję.
Dobra. To co, to jutro o której następny odcinek z Hero Zero?
Nie wiem, no gdzieś tak po... Yy, na, o, o szesnastej, bo będzie bitwa.
A no tak, tak.
Gdzieś tak koło szesnastej, bo bitwa będzie na Hero Zero.
Tak. No.
<sighs> Dobra, mamy jeszcze dwie minuty, a więc dobra, powinniśmy to zrobić jakoś.
No. Tak. Ja może wbiję jedenasty poziom, bo mam osiemdziesiąt dziewięć procent.
Nie, no dobra, do ósmego wbijamy poziomu, pójdziemy do miasta i się tam pożegnamy, nie?
Tak.
Bo i tak będę musiał... No, hop, już idziemy.
Już?
Już, już.
Dobra, to idziemy.
Dawaj, dawaj, idziemy.
O kurde, no muszę iść tak wolniej.
Dobra. Mamy, no, powinniśmy dojść tam, nie?
Ej, uważaj, Bera!
Nie, dobra, walić ją. Idę.
Leci. Leci na ciebie.
A, won stąd.
O, no, walić Berę.
A, won stąd. Ła! Idź stąd.
Napiszcie w komentarzach hashtag ratować hipstera.
Dobra. Dzięki za te komentarze. Dobra, mamy chwilkę czasu.
Ile jeszcze minut?
Minutkę. Dobra, to jak nie zdążymy, to się pożegnamy tutaj gdzieś albo na tym mostku, jak zdążymy.
Tak.
Ale raczej powinniśmy zdążyć.
No, no nie wiem.
I po tym odcinku będziemy nagrywali już y, Shakesa.
Tak. Ej, patrz hipster, ten Metin, co go biłem przed odcinkiem. <laughs> Jeszcze tu stoi.
No, dawaj, trzydzieści sekund!
Dobra, żegnamy się na mostku. Nie ma sensu.
No, bo możemy nie zdążyć, a tak to skończy się, skończy się filmik, skończy się filmik bez pożegnania, więc nie ma co.
Tak. Jak się ustawi.
Chodź się tak ustawimy fajnie.
Dobra. Idę.
<laughs> Bez miecza.
Dobra, i... Czekaj. Coś mnie zleżyło? Dobra.
Bez, zdejmij miecz i... Dobra, zbroję też i...
Dobra. Dobra.
Dobra, siemanko, do następnego odcinka.
No, subskrybujcie, komentujcie. I na razie.
Lajkujcie.